Walczy mimo wszystko i na przekór. Przetrwał carat, faszyzm, komunę. Mamy nadzieję, że lewakom i libertynom też się nie da. Liberalizm każe wycisnąć z ziemi pieniądze, jak największe, poprzez maltretowanie jej bez umiaru środkami chemicznymi, trującymi, szkodliwymi dla życia i dla zdrowia.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Najmilsi w Chrystusie Panu, siostry, bracia, parlamentarzyści, samorządowcy, przedstawiciele Solidarności, organizacji szkolnictwa, strażacy, wszyscy przybyli z dożynkowymi wieńcami do poświęcenia. Witam Was najserdeczniej. Ten deszcz, który tak spokojnie kropi, to on zawsze jest potrzebny, żeby to ziarno, które jest przez rolnika wrzucane w ziemię, żeby mogło zakiełkować i żeby mogło zaowocować. Miejmy nadzieję, że ten deszcz to nam sprawi. To też jest łaska od Boga. Hej, otwierajcie szeroko wrota, bo już skończona w polu robota. Plon niesiemy plon w naszych ojców dom. Przybyliśmy tu, aby podziękować Bogu i ludziom za wspaniały owoc pracy rolników, a także by uwrażliwić nasze serca, byśmy tymi darami chcieli się z drugimi sprawiedliwie, mądrze dzielić. To są dary Boże, owoce pracy rolnika. Już samo słowo zboże mówi, że z Bożego daru to wszystko jest wzięte. Po zakończeniu żniw nastaje największa radosna chwila, święto rolnika, będące ukoronowaniem całorocznego trudu, święto plonów, czyli dożynki. Kiedyż więc rolnik ma się weselić, Bogu pokłonić, ziemi błogosławić, ludziom za pomoc dziękować, jak nie wtedy, kiedy pod swój dach zgromadzi owoce pracy mozolnej, zabiegów całorocznych. To właśnie dożynki.
Są tym ukoronowaniem trudu żniwnego. Z tego trudu rolników rodzi się nowy chleb, żywność wszelaka, dar Bożej Opatrzności, którą, o którą codziennie prosimy, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Brak chleba oznacza głód, dlatego chlebem trzeba się dzielić. Dożynki to szczególne wydarzenie, w którym dziękujemy Bogu za urodzaje, za błogosławieństwo w pracach rolnych. Dziękujemy także rolnikom za wszelkie trudy i prace na roli, w sadach, w ogrodach, za zebrane plony. Dziękujemy ludności wiejskiej za pielęgnowanie tradycji wieńców dożynkowych, za pielęgnowanie zwyczajów, a także przede wszystkim dziękujemy gospodarzom. Tym gospodarzom, którzy pracują na roli i tym gospodarzom, którzy zarządzają państwem, zarządzają województwem, zarządzają powiatem, gminą. Tym są gospodarzom, którzy troszczą się o to, żeby przychodzić z pomocą tym ciężko pracującym na roli. Wszystkim im dziękujemy i cieszymy się, że są tutaj z nami. Tak parlamentarzyści, jak też i samorządowcy, jak i przedstawiciele różnych wspólnot, zrzeszeń, stowarzyszeń, zwłaszcza, zwłaszcza strażacy. Owoc pracy symbolizują te wieńce dożynkowe, wspaniałe jak zwyczajnie. To jest wyraz duchowej kultury naszych, naszych rolników. To też dla Pana Boga dziękczynieniem są te zbiory i prośba, by w pracy rolnika była zawsze radość, żeby starannie byli do tej pracy przygotowani i z namaszczeniem, służąc Bogu i ludziom, wykonywali jak najrzetelniej swoje zadania na roli. I żeby ten program dożynkowy dzisiaj po mszy świętej przebiegał na jak najwyższym poziomie kulturowym. Dożynki podkarpackiego województwa to jest dla nas czas radości, podziękowań Panu Bogu za obfite plony, a ludziom za te trudy codziennej pracy. A dla życia społecznego to święto, w którym rolnicy, koła gospodyń wiejskich, kapele ludowe, zespoły wokalne, teatralne prezentują swoje artystyczne osiągnięcia, umiejętności.
Towarzyszą dożynkom także różne konkursy, nagradzane są też dożynkowe wiec, wieńce, prezentują też swoje prace artyści ludowi, wikliniarze, rzeźbiarze, muzycy, wokaliści różnych imprez plenerowych na stadionach, na placówkach różnych. A więc jest to jedna wielka, potężna mobilizacja, autentyczna, z serca płynąca, do której się wszyscy, którzy czują się odpowiedzialni za los ojczyzny, za los tej małej ojczyzny, w której żyją, angażują. A tym boskim gospodarzem jest nasz Stwórca. Wszyscy gospodarze mają w nim to źródło i wzór do naśladowania, że z pracy rąk, umysłów, serc mają zawsze wychodzić dzieła piękne, dobre owoce, któremu, które nikt, nikomu nie będą szkodzić, a wszystkim będą służyć. Nikogo nie będą zatruwać, a wszystkim będą pożywieniem zdrowym, jako budulec naszych organizmów. Można żyć bez komputera, bez samochodów, ale nie da się żyć bez jedzenia. A więc to jest wielkie dobrodziejstwo, o czym najczęściej się nie myśli. Ziemia zawsze jest urodzajna i płodna. Ziemia rodzi i karmi. Dlatego mówimy, że ziemia jest matką. Ziemia matką, matka ziemia. Żywicielka powinna być otoczona troską, miłością. Dlatego rolnik krzyżem świętym znaczył pierwszą skibę ziemi, święcił łany falujących zbóż i tak pięknie mówi zawsze o tym, o tej ziemi, która rodzi, oddycha, cierpi i zapomina się o niej. Dzisiaj w sposób szczególny chcemy uczcić Matkę Bożą Siewną i Zielną. Ona z serc naszych otrzymuje dzisiaj słowa wdzięczności, bo ona się nami opiekuje, ona wyprasza dla nas potrzebne łaski u swojego Syna. Te żniwne wieńce, na których jest trud pracy, na których znać zapach potu, siłę mięśni i smak chleba, ten wieniec uwity jest zarówno z dorodnych kłosów, ale również też z tych umęczonych, zamordowanych w czasie wojny z bolszewikami w cudzie nad Wisłą, w Powstaniu Warszawskim.
Władysław Orkan, wspaniały pisarz, zawsze na swoje spotkania literackie, które miał z ludźmi, zabierał sobie, zabierał ze sobą swoją matkę, prostą wiejską kobietę spod Krakowa, którą sadzał obok siebie. Gdy aplauz słuchaczy wynosił poetę, wówczas wskazując na matkę mówił, mówił: to ona poprawiała moje pierwsze gryzmolenie. To ona nosiła mi chleb i mleko, jak byłem studentem. To ona przekazała mi tradycję domu i miłość do ojczyzny. Właśnie na tym polega ta wielkość człowieka, że wyrastając z określonych korzeni, nie odcina się od tych korzeni, nie wstydzi się, skąd pochodzi, gdyż wie, że po prostu uschnie, gdy się odetnie od swoich korzeni. Dlatego też nasz umiłowany Ojciec Święty Jan Paweł drugi wszystko, co tylko mógł, zrobił, żeby nas uczyć i wychowywać. Pierwszym słowem wypowiedzianym w milczeniu na klęczkach był pocałunek tej ziemi, ojczystej ziemi. I mówił w Warszawie na Okęciu: przez cześć dla samego Stwórcy, dla synów i córek tej ziemi, do której przybywam, całuję tą ziemię. Pocałunek złożony na ziemi polskiej ma jednak dla mnie sens szczególny. Jest to jakby pocałunek złożony na rękach matki, albowiem ojczyzna jest naszą matką ziemską. A w Zamościu mówił: z wdzięcznością i z szacunkiem chylę głowę przed tymi, którzy przez wieki użyźniali tę ziemię potem czoła, a gdy trzeba było, stawali w jej obronie i nie szczędzili krwi. Z tą samą wdzięcznością i szacunkiem zwracam się do tych, którzy dzisiaj podejmują ciężki trud służby ziemi polskiej. Niech Bóg błogosławi pracy rolnika, pracy waszych rąk. I trwajcie w Chrystusie, mówił dalej papież, i przynoście owoc obfity. W nim możemy roślinę przynoszącą ziarno i wszelkie drze- i wszelkie drzewo, którego owoc ma się w sobie, ma w sobie nasienie, by były dla wszystkich pokarmem. Rodzi ta ziemia cierń i oset, ale dzięki waszej pracy ma rodzić pokarm, ma przynosić chleb dla człowieka. Jest to szczególnym źródłem godności pracy na roli waszej godności. Przypatrzcie się, bracia i siostry, powołaniu waszemu. To Bóg was powołuje, byście z Nim współpracowali, współtworzyli, żebyście byli współgospodarzami tej ziemi i dbali o nią.
Ze wsią związane jest ponad połowa mieszkańców Polski. Sobie radzą na unijnym rynku, potrafią wykorzystać pieniądze z unijnych funduszy. Wieś staje się atrakcyjna dla ludzi, dla wszystkich, którzy decydują się zamieszkać w podmiejskich wsiach, nawet i tych wykształconych i zamożnych. To też uczy, uczmy się, jak w sposób zdrowy i naturalny, bardziej zgodny z prawami natury i z porządkiem ustanowionym przez Boga, pracować na roli, w ogrodzie i w domu, żeby to, co dajemy, było zdrowe, żeby pomagało w życiu. Jeśli w uprawę roślin, hodowli, zwierząt wkładamy nie sam rozum i siłę mięśni, ale także serce, czyli miłość i wiarę, i nie szczędzimy modlitwy, to te osiągnięcia będą zwielokrotnione. U tych, co kochają rośliny, ptaki, zwierzęta i modlą się za nie, do Stwórcy, Boga, rosną one szybciej i zdrowiej, dają wyższe plony. Bez miłości do ziemi trudno wyobrazić sobie możliwość dobrego gospodarowania. A miłość do ziemi płynie właśnie z Boga, z Bożego serca, bo rolnik jedną ręką szuka dla nas chleba, drugą garść świeżych myśli wydobywa z nieba. Bo Królestwo Boże podobne jest do człowieka, który posiał dobre nasienie na swej roli. Lecz gdy ludzie spali, przyszedł do jego nieprzyjaciel, nasiał chwastu między pszenicę i odszedł. Tym, który sieje dobre nasienie, jest Jezus Chrystus. Nieprzyjacielem, który posiał chwast, jest diabeł. Dobrym nasieniem są, którzy należą do Chrystusa, a złym nasieniem to są synowie diabła. Niestety, tych synów mamy bardzo wielu. I dlatego ten chłop polski, sól polskiej ziemi jest dla nich solą w oku. Od dawna szkalowany za przywiązanie do ziemi żywicielki, do tradycji, do kościoła. A mimo tego trwa jeszcze na swoim. Walczy mimo wszystko i na przekór. Przetrwał carat, faszyzm, komunę. Mamy nadzieję, że lewakom i libertynom też się nie da.
Całe dziesiątki lat było lekceważenie wsi i ludności od czasów wojny. Przyczyniło się to do upowszechnienia poglądu, że wieś to taki margines, a polskie rolnictwo to taka masa upadłościowa, skazana na dogorywanie pod zalewem obcej, wysoko dotowanej, zmechanizowanej, schemizowanej żywności. Prowadzi to do coraz większego, prowadziło to do coraz większego zapóźnienia rolnictwa. Pazerny, egoistyczny liberalizm niszczy wszelkie formy solidaryzmu społecznego, zaś wspiera krańcowy indywidualizm, hedonizm, osłabia więzi międzyludzkie, niszczy rodziny, podważa jedność państw, niszczy pokój społeczny, podkopuje i niszczy wielowiekowy dorobek cywilizacji chrześcijańskiej, która integruje i humanizuje życie ludzi. Dzisiaj świat zdaje się oszalał na punkcie pieniędzy i robienia biznesu. Monstrualne, potężne koncerny żywnościowe, które dotują różnych ważnych ludzi, z których ci czerpią duże korzyści, ciągną wielkie korzyści finansowe i rozprowadzają tanią żywność, którą bez przerwy można nazywać śmieciem żywnościowym. Ludzie biedni, czy też nieświadomi takich zagrożeń, oszczędni, kupują taką żywność, popadają w różne choroby. Chęć zysku, łamanie wszelkich barier moralnych i religijnych, tak właśnie potem się kończy. Bo odbywa się w Polsce, jak powiedziałem, od wielu lat to mordowanie polskiej wsi. Niszczyli ją pośrednictwo nieuczciwe o mafijnych powiązaniach, wymieszanie uprzemysłowienia upraw i hodowli. W rezultacie chłop sprzedawał swoją żywność za bezcen, dokłada do niej do dziś. Tam, gdzie króluje hasło zysk za wszelką cenę, nikt nie myśli już o zdrowiu i o życiu. Ponadto jest utwierdzany w rzekomej obowiązkowości liczenia się z przepisami bezsensownymi z Brukseli płynącymi, dotyczącymi rolnictwa polskich gospodarstw, chociaż Zachód gwiżdże sobie na nie. Liberalizm każe wycisnąć z ziemi pieniądze, jak największe, poprzez maltretowanie jej bez umiaru środkami chemicznymi, trującymi, szkodliwymi dla życia i dla zdrowia. Ten liberalizm Pustoszy, pustoszy polską wieś, obiecując, że można wygodniej żyć, przyjemnie, bez wysiłku. Z gospodarzy czyni ludność wiejską wyrobnikami na cudzym, najemnikami za grosze, robotnikami na cudzej własności. Te współczesne, intensywne rolnictwo, które jest oderwane od praw natury, doprowadziło do tego, że współcześnie niszczy się w ten sposób życie, zabija się życie w glebie, w roślinach, a także w zwierzętach, a w końcu i w ludziach. Podobne zagrożenia stwarza intensywne przetwórstwo, nasycane tysiącami różnorodnych dodatkowych substancji szkodliwych dla zdrowia. Nawet dziki nie chcą jeść skażonej żywności, choćby były, choćby były wyprodukowane według najnowszych przepisów technologii propagowanej naukowo. Zwierzęta nie przyjmują, nie przejmują się normami unijnymi, paszportami czy innymi certyfikatami. Wolą głodować niż się podtruwać. Niektóre gałęzie nauk rolniczych brną w ślepy zaułek, odrywając się coraz bardziej od natury, od elementarnych praw przyrody. Rolnik czy, czy ogrodnik, jeśli jest chrześcijaninem, zanim pomyśli o korzyściach finansowych, niech najpierw oczyści swe serce z chciwości, zachłanności i zapyta się, czy ja naprawdę tak gospodarzę, jak Bóg chce. Stosując sztuczne metody zwiększania produkcji obliczone na maksymalne zyski, dokonuje się barbarzyństwo dla ziemi i dla życia. Jak to robią choćby zachodnioamerykańscy mocno propagowani w Polsce. Coraz więcej w ziarnach zbóż znajduje się szkodliwych pozostałości z nawozów, ze środków ochrony roślin. Choć dużo chleba w sklepach, to coraz bardziej klienci kupują to u, z piekarni domowych, bo chcą mieć zdrowy chleb. Wracają piekarnie domowe, rodzinne. Wraca orkisz, stary od wieków uprawiany, pierwotny gatunek pszenicy. Wraca chleb razowy, pszenny z pszenicy, wypiekany z użyciem kwasu żytni czy pszenny. W rezultacie na wsi pozostają ci, którzy czują się głęboko związani z Bogiem, z religią, mają ten w sobie tę odpowiedzialność przed Bogiem. Oni nie pozwolą sobie na takie zachowania, bo im sumienie na to nie pozwoli.
Pozostają prawdziwi rolnicy, którzy dzień zaczynają od modlitwy, od głębokiego przed Bogiem, przed Bogiem namysłu, bo uprawa ziemi wymaga głębokiego namysłu, czujności, mądrości, współpracy ze Stwórcą, Bogiem. Nie chcą lekceważyć i iść na skróty. Wsi potrzeba umiaru, rozsądku, uwagi, przewidywania, staranności, odwagi. Potrzebna mądrość. Potrzebna jest cierpliwa praca ludzkich rąk, spotkanie ich miłości do Matki Ziemi. Wieś nie musi stać się lasem, ugory zalesione, jakby chcieli projektanci. Wieś nie musi stać się skansenem, ale nadal wieś może żywić miasta i pozwolić godziwie żyć swoim rodzinom. Powinna nadal pozostawać ostoją wiary, polskiej tradycji i katolickiej kultury. Można na wsi żyć statecznie, spokojnie, z godnością, z Bożym błogosławieństwem. Ale wsi polskiej brakuje instytucji, które byłyby dla rolników wiarygodne, bezstronne, oceniałyby szanse i zagrożenia wszelkiego rodzaju presje czy te nowinki. Wsi potrzeba doradców, którzy by czuwali nad ładem społecznym wiejskiego życia, a odpowiedzialność za ziemię uprawianą i za los pracujących na niej ludzi uważali za odpowiedzialność za polskie państwo, za dobro wspólne, które dla wszystkich jest i wszyscy powinni o nie zadbać. Wieś potrzebuje przewodników, którzy dostarczyliby wzorce, byli mądrymi doradcami, którzy dostrzegają problemy mieszkańców w kontekście ogólnokrajowym. Od ogromne jest pole działania też i dla księży, proboszczów, z powodu ich szczególnej pozycji społecznej, aby nie wydawać tak szlachetnych ludzi zatroskanych o wieś, o całą Polskę w ręce cwaniaków politycznych przed kolejnymi wyborami. Nie można dłużej zatruwać młodego pokolenia Polaków tak tą trucizną duchową, moralną, jak też tą fizyczną, cielesną. Ojciec Święty Jan Paweł drugi powiedział takie znamienne słowa. Do uprawiania polityki potrzebna jest świętość. Ksiądz, błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko dalej wołał. Potrzebna nam, potrzeba nam świętych polityków. Polityka ma służyć świętości życia, bo to jest wielka sprawa, troska roztropna o wspólne dobro, z którego wszyscy korzystą, korzystają, które o, wszyscy mają, o które wszyscy mają dbać.
Urodzajna polska gleba leży odłogiem, bo ludzie, którzy powinni ją uprawiać, nie mają już sił i motywacji, by ruszać z orką na jesień. Miasto ze wsią, wieś z miastem. Tak powinno być. Nie dajmy się rozdzielić i zobojętnieć na, na te potrzeby. Odpowiedzialność za ziemię, odpowiedzialność za los mieszkańców wsi. To jest ważna część odpowiedzialności za, pa- za państwo, za Polskę, za Kościół w naszej ojczyźnie i w naszej diecezji. A więc dziękujmy Bogu za wszelki dar doskonały, wprowadzone, wyprowadzajmy czyny ze słów naszych i bądźmy wielkim narodem, mądrym ludem i rozumnym, tak jak słyszeliśmy dzisiaj w objawieniu słowa objawienia Bożego. Uczyńmy tak, jak dzisiaj powiedział nam Jezus. Oczyśćmy nasze dusze ze złych, ze złych myśli, z wszelkiego nierządu, ze złodziejstwa, z nienawiści, z wyrządzania innym krzywd, z cudzołóstwa, z chciwości, z przewrotności, z pychy i z wszelkiej głupoty. I nie bądźmy jak faryzeusze obłudni i przewrotni, którzy ludziom chcą się podobać, a lekceważą Boga i pełnią grzechy, obrażając Boga. Ziemia jest święta. To ziemia wydaje plony i żywi. To ziemia tryska nieustannie wodą ze swych źródeł. To ziemia daje ludziom schronienie i czyste powietrze dzięki drzewom, lasom, które na niej rosną. Bez ziemi nie da się żyć. Ziemia jest błogosławieństwem, jeśli o nią dbamy, jeśli jest czysta i nieskażona. Pozostańcie więc wierni tradycjom waszych praojców, wołał Ojciec Święty w Krośnie. Oni, podnosząc wzrok z nad ziemi, ogarniali nim horyzont, gdzie niebo łączy się z ziemią, i do nieba zanosili modlitwy o urodzaj, o ziarno dla siewcy i ziarno dla chleba. Oni w imię Boże rozpoczynali każdy dzień, każdą swoją pracę i z Bogiem swoje rolnicze dzieło kończyli. Pozostańcie wierni tej prastarej tradycji. Ona wyraża najgłębszą prawdę o sensie i owocności waszej pracy. Tak bardzo jesteście podobni rolnicy do ewangelicznego siewcy. Szanujcie każde ziarno zboża kryjące w sobie cudowne, cudowną moc życia. Uszanujcie również ziarno Słowa Bożego. Niech z ust polskiego rolnika nie znika to piękne pozdrowienie Szczęść Boże, czy niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiajcie się tymi słowami, przekazując w ten sposób najlepsze życzenia. W nich zawarta jest nasza chrześcijańska godność. Nie dopuśćcie, aby ją wam odebrano.
Bo próbuje się to zrobić, tak powiedział Ojciec Święty w Krośnie. A więc wszystko zaczynać powinno się modlitwą. Gdyby wszyscy rządzący i przewódcy świata spędzili choć kilka chwil na kolanach przed Bogiem, wierzę, że mielibyśmy lepszy świat. Mielibyśmy lepsze życie w rodzinach. Mądrzej byśmy myśleli, lepiej byśmy się zachowywali i wszędzie byłaby ta kultura, szacunek wzajemny, godność uszanowana. Gdyby wszystkie rodziny na świecie spędzały choć trochę czasu na wspólnej modlitwie, wierzę, że zapanowałby pokój na świecie. Tak jak miłość zaczyna się w domu, tak i pokój w domu się zaczyna i w domu się rodzi. Dlatego modlitwa uczy Bożych metod działania, oczyszcza ze wszystkiego, ze wszystkiego, co nas dzieli od Boga i od ludzi, co zagraża tej jedności. Chroni przed pokusą małoduszności, przed ciasnotą serca i umysłu. Wznosi spojrzenie człowieka do oglądania spraw z Bożej perspektywy, po Bożemu i toruje drogę łasce Bożej do serca człowieka. Życie modlitwy wymaga uczestnictwa w liturgii, pobożnego uczestnictwa, nieprzegadanego niepotrzebnie, przystępowania do sakramentów świętych, udziela udziału we mszy świętej. Duch Twojej mądrości zechciej zesłać, Panie, jak zgodę utrzymać wśród dzieci jednej matki, jak swój kraj ratować przed grożącym upadkiem, a jak co czynić, kiedy naród nikomu nie wierzy i jak serca do czynu rozpalić w młodzieży. Dziś pytamy Cię, Chryste, z ufnym zawołaniem, poznaj dać, gdzie jest prawda, a gdzie zakłamanie, byśmy popiołem głów swoich próżno nie sypali i nędznym intrygantom dzielić się nie dali. Wszak Ty wiesz, żeśmy zawsze wierni swej ojczyźnie i w każdej chwili gotowi w jej imię zawsze czynić bliźnim dobrze. Amen.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.